Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak zrobić automatyczną farmę mączki kostnej. Od razu mówię, jest to farma na wersję 1.15.2, na najnowszej wersji 1.16 niestety już nie działa, ale jeśli ktoś gra właśnie na wersji 1.15, to bez problemu sobie może taką farmę stworzyć. No dobrze, więc jak ją robimy? No, sposób jest dość nie trudny, ale do najprostszych też nie należy, więc obserwujcie. Ok, pierwsze co robimy, robimy sobie mniej więcej na wysokości 4 kratek coś takiego. O, taką literkę powiedzmy V. Następnie bierzemy redstone'a i sobie kładziemy go tutaj z dwóch stron. Pod tym bloczkiem na środku kładziemy sobie dźwignię w ten sposób, znaczy no dźwignię, no ja stawiam sobie dźwignię jak chcemy tak naprawdę. Dobrze, następnie bierzemy pochodnię redstone'ową i kładziemy ją w tym miejscu. Dwie takie pochodnie. Ok, wyłączamy je sobie oczywiście. Następny krok to tak, weźmiemy sobie dirta i musimy postawić tutaj sobie dwa dirty. Następnie musimy sobie postawić tutaj w ten sposób, oj, jeden, bo tak, zacznijmy od tego może. Postawimy sobie tutaj jeden bloczek, tu drugi bloczek, czegokolwiek, na przykład ja tutaj daję sobie na przykład kamień. Kładziemy sobie tłok taki, ten, oj, lepki. No okej. Następnie kładziemy tutaj dwa bloki ziemi i tutaj jeszcze dajemy takie zwykłe tłoki z dwóch stron. O. Dobra, to już mamy. Teraz możemy sobie trzciny jeszcze nie zasadzimy. Musimy sobie zrobić tutaj miejsce na wodę. Sobie tutaj na przykład możemy to zrobić ze szkła, ale ja to szybko zrobię z ziemi po prostu. Tutaj sobie wlewamy wiaderko wody w to miejsce dokładnie. Ja w ogóle sobie time set 0 dam na dzień. Ok, i teraz możemy posadzić po prostu trzcinę. Dobra, sobie tutaj na 2 posadzę. Teraz tak, kiedy już to zrobiliśmy, możemy zająć się postawieniem naszego kompostownika i skrzynki. Dobra, postawimy sobie skrzynkę z tej strony tutaj dokładnie pod tym. I do tego jeszcze będą nam potrzebne hoppery, które kładziemy w ten sposób. Kładziemy jeden hopper, następnie kładziemy kompostownik. No i tutaj jeszcze jeden hopper. O, trochę nawet za wysoko zrobiłem. Tutaj jeszcze jeden hopper sobie postawimy. O, mamy coś takiego. To sobie zabudowujemy, żeby nam po prostu nic tu nie wyleciało.
O, z żadnej strony, tu i tu. Tu sobie fajnie zabudowujemy to. Dobra, mamy coś takiego. Ok, następnie musimy sobie teraz przejść do drugiej strony. I tak, teraz będzie nam potrzebny detektor. Stawiamy go sobie... Nie, nie detektor. Jeszcze będzie nam potrzebny ten tłok zwykły. Stawiamy go sobie w ten sposób tutaj. O. Tak, dobrze? Nie, nie dobrze. Trochę bliżej musi stać. Sobie ja to usunę na razie sobie. O, w ten sposób stawiam sobie tłok. Tak, tak, chyba tak. Dobrze. Następnie z tyłu tego stawiamy sobie detektor w ten sposób. Nie, nie w ten sposób, tylko w drugą stronę. Chwila. O, w ten sposób detektor. Nie, nie w ten sposób. Chwila, niech mi się ustawi dobrze. <laughs> O, tak, żeby buźką było w tą stronę. I teraz musimy postawić jeszcze takie lepkie tłoki, w sensie, o, w tą stronę ma być tłok lepki. Tutaj postawiony w tą stronę i tak ma być postawiony. O, i z tyłu kładziemy sobie na przykład jakiś bloczek. Ja tutaj korzystam z kamienia, więc powiedzmy sobie, niech to będzie kamień. Dźwignia zwykła. No i okej. To sobie otwieramy. Tutaj kładziemy kolejny detektor, tym razem w tę stronę. O, żeby oczko miał w tą stronę. I tak naprawdę mam już skończony, tylko ja sobie jeszcze, jak już tutaj mam to szkło, to sobie zalepię tutaj szkłem, żeby nam to nie wypadało. I tak wygląda nasza farma. No, dość prosta to ona nie jest, przyznaję, ale działać działa. I teraz musimy zrobić dwie rzeczy. Pierwsze co, włączamy tą dźwignię, farma się włącza i włączamy to. Jak widzicie, to też działa. I jak widzicie, trzcina ląduje tutaj, następnie trafia do kompostownika i z kompostownika bezpośrednio trafia do skrzynki, tylko niech nam się to wszystko jeszcze w kompostowniku zbierze i zaraz wam pokażę, jak to po prostu wygląda już w samej skrzynce.
No i dostajemy mączkę kostną. Tak to działa. Nie jest to jakieś bardzo szybkie, mimo wszystko, jeśli zostawimy sobie to tak, żeby sobie działało, to w miarę sporo tej mączki sobie możemy pozdobywać, a potem po prostu ją zużywać tam, gdzie po prostu będziemy tego chcieli. No i to było na tyle w tym odcinku. Taka farma. Jeśli może komuś się z Was przyda, mówię, nie jest to farma na wersji 1.16, tylko właśnie na bardziej wersji 1.15. Ale jeśli ktoś na tej wersji, to polecam sobie taką farmę zrobić. Więc trzymajcie się ciepło. Cześć!